Cześć, witajcie widzowie w kolejnym filmie na moim kanale. W tym filmie pokażę wam lepszy sposób na przywołanie głowy gracza w Minecrafcie. W tym moim poprzednim poradniku taki okropny był sposób, taka beznadziejna komenda, że dosłownie yy, sam aż <laughs> smuciłem się, że taki film wrzuciłem na kanał, więc widzowie, ja już bez przedłużania przechodzę do no, poradnika, dobra. Dobrze widzowie, to w takim razie jesteśmy na tej stronie. Link do niej macie oczywiście w opisie. I widzowie, powiedzmy, chcę przywołać sobie skina tego gracza, co tutaj jest. Więc tutaj jest jeden szesnaście komenda, ten na wersję jeden szesnaście. I tutaj na różne wersje są. Dobrze, więc ja na przykład chcę na jeden szesnaście, jeden siedemnaście, dobrze, więc przechodzę do gry. Dobrze widzowie, więc jestem już w Minecrafcie. Przywołam sobie command block, bo chyba ta komenda, tak mi się wydaje, jest za długa. Jak tam patrzyłem na tej stronie, jest za długa, żeby wpisać na czacie, więc to przycisk. I proszę bardzo, mam głowę tego użytkownika, czy tam gracza, który tam był. I widzowie, możecie na tej stronie sobie wyszukać po prostu nick jakiegoś gracza minecraftowego i przywołać sobie takiego głowę, kopiując komendę z, z tej strony. I tyle. Dziękuję wam za oglądanie i życzę wam miłego dnia i do kolejnych odcinków.